Słyszycie ten dźwięk? Właśnie skończył się odcinek wczorajszy. Jedziemy na pole bitwy. Jedziemy, <laughs> jedziemy do pani naszej ulubionej, która po prostu jest na nas zła. Od rana będzie, nie wiem co z nią będzie. Stachu potłukł jej lusterko wczoraj, nie widział, że leży na mikrofali lusterko. Wziął mikrofalę, spadło lusterko, potłukło się, ta wybuchła od razu, zrobiła totalny jakiś chaos. Na koniec dnia, słuchajcie, mamy wychodzić, jest cyrk. Pół. Także lusterko zostało zamówione na Amazonie, kosztowało dwadzieścia funtów. Nie chodzi o to, ile kosztowało, że od razu chciałem ją udobruchać. Znalazłem to lusterko, poprosiłem jej męża, żeby... O fuck, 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 fuck. Po prostu, nie? Yy, wiecie, jakieś małe koszta, to jest żaden problem, ten koszt już w tym momencie, tylko chodzi o samą tą atmosferę, która jest znowu wybudowana już trzeci raz, słuchajcie, na projekcie. Raz Stachu, bo zostawił bałagan. Drugi raz Adrian, bo coś tam zlew znowu był brudny. Trzeci raz Stachu, kilka dni później, od piątku, bo jej lusterko potłukł. No po prostu, słuchajcie, pech jak... Wiecie jak co. To jest dom wariatów normalnie, nie? Jakaś po prostu lawina nieszczęść. Nie wiem, staram się tam wszystko podłączyć tak jak trzeba. Ja tam staram się nie panikować, uspokoić moją głowę, bo jak ja jeszcze będę zdenerwowany, to za chwilę ja coś tam jeszcze odpierdolę na koniec. Muszę dzisiaj podłączyć mikser, założyć screena do tej łazienki, bo wszystko jest na mojej głowie. Podłączyć grzejnik, podłączyć zlew, podłączyć kibel. Jest nas trzech, słuchajcie, dzisiaj na tym projekcie. Chciałbym, żeby ktoś z nich mi pomógł. Ale jeżeli ja dostanę taką pomoc, gdzie o, coś się wydarzy, nie daj Boże, bo z nerwów, tym bardziej teraz, nie wiem, coś ukręci mi na przykład Stachu, albo coś tam się stanie, to ja po prostu tego już nie, nie wytrzymam. Wyjdę stamtąd, po prostu wyjdę <laughs> i pójdę do domu. To ile ja dostałem wczoraj śmiecia z powrotem na głowę przez, przez te lustro od tej pani, no to nie jest fair. To nie jest fair. Powiem wam to z rana i nie chcę tego kontynuować, bo nie chcę się też nastawiać już dalej na jakieś negatywne emocje. Mam w planach dzisiaj kończyć tą łazienkę jak najwięcej się da. Wróciłem wczoraj późno w nocy, bo pojechałem na Stansted odebrać syna.
Więc zrobiłem sobie taki kurs sześć godzin samochodem, dwie i pół w jedną, dwie i pół w drugą i godzinę kręcenia się po lotnisku, trochę w tą, trochę w tamtą, ponieważ samolot, samolot był opóźniony trzydzieści osiem minut. Więc wyobraźcie sobie. Nie, nie wiedziałem o tym, dopóki nie dojechałem, a dojechałem oczywiście kilka minut wcześniej, więc nie chciałem też, żeby syn na mnie czekał. I jak, jak ten, jak już byłem na miejscu, to tam włączyłem live'a na TikToku i ktoś napisał uprzejmie, że ten samolot jest dopiero piętnaście po. Mówię, jak piętnaście po? Rozłączyłem się na live'ie i zacząłem szukać tych informacji i się okazało, że faktycznie. Tak to bym w ogóle tam chodził, nie wiem, po tym lotnisku i nie wiedział, co się stanęło. Znaczy pewnie bym dowiedział się z tablicy, ale bez sensu ta cała opłata za ten parking i w ogóle. Więc e, pokręciłem się, odebrałem syna, wróciliśmy do, do domu, wszystko super, wszyscy szczęśliwi, zdrowi, to najważniejsze. Zadowolony, bo był na super wakacjach, była super pogoda, miał codziennie, grał w piłkę, codziennie miał z kuzynami dużo czasu do spędzenia i, i popływali, i byli na kajakach, i tu, i tam. No takich wakacji on tutaj by nie miał, powiem wam szczerze. Także super, że pojechał do tej Polski. Dzieciaki się u mnie nudzą, cała reszta tak naprawdę, bo nie mają co robić. My, my pracujemy full time. Żadnej babci, dziadka, ciotki, klotki, kuzynów nie ma. Jest to, jest to problem ogólnie. Więc tak trochę mi przykro czasami, jak te dzieci wiem, że one siedzą i się nudzą. Więc na siłę też ich zabieram na spacer. Ale dopiero po pracy, słuchajcie, ale w ciągu dnia, no kurde, no jest nierealne, żebym się wybrał z nimi. Ktoś, ktoś trąbił, po co to? Nie wiem, może znajomy, nawet nie wiem. <laughs> Rozmawiam. Więc słuchajcie, dojeżdżamy na robotę. Zobaczymy, co tam się dzieje, jaka atmosfera, ale mam to gdzieś. Ja muszę się skupić na tym, co ja mam do zrobienia, bo inaczej yy, nie będę mógł zrobić tego progresu, który powinienem. Mamy łazienkę, pierwsze co, ją przemalujemy już docelowo tą farbą, którą musimy. Później zrobimy otwory na światełka i popodłączamy te światełka. I później już pomalujemy drugi raz, oklejając światełka. Albo chyba, że zrobimy od razu to, żeby się nie pieprzyć, bo nie daj Boże się coś urwie tam z płyty. Nie daj Boże, jakiś wypadek będzie i trzeba będzie coś podfilować, to lepiej to zrobić to teraz. Może właśnie otwory zrobimy już, żeby cały ten kurz się pozbyć, a później to po prostu okleimy. Kupiłem jeszcze taki wlot wentylacyjny na sufit. Widzicie, jaki ładny? Nie wiem, wczoraj go pokazywałem, bo tam wyciąg jest nad sufitem i on cały czas jest czynny, więc my go wymieniać nie będziemy, tylko podepniemy do tej rury, która tam jest. Także super.
Taki jest plan, słuchajcie. Kończę tą łazienkę jak najwięcej, bo jutro jest piątek już. I chciałbym naprawdę mieć taki finałowy dotyk jutro, gdzieś tam silikon, coś. Wkleiłem te panele na koniec. No. Jeszcze z rana może będę musiał jechać na Lyon Solent do tego klienta, gdzie Stanisław wstawiał te treje, bo inspektor nie przyszedł wczoraj. Nie wiedziałem w ogóle, dlaczego, że nie przyszedł cały dzień. Zatelefonowałem do nich, bo nie mam maila, nie mam nic. Najpierw do klienta, klient mówi, że nikogo nie było, a w biurze powiedzieli, że dopiero na jutro zabukowali, czyli na dzisiaj. Taki jakiś error po prostu. Ktoś tam wbił nie tą datę albo coś mu się źle kliknęło i... Tylko kurde, ja nie dostałem informacji. A klient wylatuje dzisiaj na wakacje, więc zobaczymy. Pojadę tam, zobaczę. Słuchajcie, miłego dnia. Muszę na spokojnie podejść do wszystkiego, bo nie chcę, żeby ktoś mnie wyniósł z równowagi. I będzie wszystko dobrze. Że mam nadzieję, że ona nie będzie za-, nie zacznie szczekać z samego rana. Bo jak zacznie, to ja po prostu jej podziękuję. I to ja mam swój limit, słuchajcie. Ja wam mówię to otwarcie, co się dzieje. Nie, nie chcę, żeby ktoś mi wszedł na głowę, bo ona i tak wszedł, weszła mi na głowę. Ja to robię... Ja to robię za pieniądze, słuchajcie. Ja to po prostu zwyczajnie robię. Ja nawet nie dbam o własną reputację w tym momencie. Bo jeżeli... Gdybym nie był uzależniony od tych pieniędzy, które ona ma mi wypłacić, to bym dawno już stamtąd poszedł. Taka jest prawda. Ale to, że ja mam odpowiedzialności finansowe, to, to jedyne co. Ja się po prostu sprzedałem za te pieniądze z łazienki, to jest straszne. To jest tak straszne, że ja jest, czuję się jeszcze bardziej upokorzony. Bo gdybym miał większy zasób pieniędzy w portfelu czy w banku i miałbym te takie, wiecie, pole manewru lewa, prawa, że olałbym po prostu to, to bym to olał. Szczerze wam mówię, ale przez to, że nie mam tych pieniędzy i jestem od nich uzależniony, to się upokarzam. Nie mam honoru tak trochę. To jest słabe. Naprawdę brzydko to brzmi, kurde, i, i sam jestem zły na siebie. Bo ten okres mam trochę słaby finansowo, od, sami wiecie, od początku roku i tak się trochę bujam. Dbam o każde te sto funtów, żeby jakoś przeżyć. Ten rynek nie jest wcale taki zajebisty dla mnie i dynamiczny jak w tamtym roku. I jeszcze gorzej właśnie z tego powodu się trochę czuję, więc muszę to uspokoić w sobie i dlatego tak gadam do was, bo mi to bardzo pomaga. Także dziękuję wam serdecznie. Dojadę, spróbuję to poogarniać i lecimy z robotą. Let's go. Co, masz tą otwornicę? Dobra, opowiem wam bajeczkę, słuchajcie. Kręcimy lampki, są już przygotowane, ale zanim przeszliśmy do tego etapu, to ja jeszcze musiałem tam wejść na loft, powymierzać wszystko i tak dalej, i tak dalej. I z samego rana mieliśmy awanturę, słuchajcie. Babka powiedziała, że ona nie chce, żeby Stachu tu był.
Mieliśmy dy... Słuchajcie, to jest dom wariatów. Nie wiem, no ja po prostu chciałem, żeby ten dzień normalnie się zaczął. Ale dzisiaj miałem ochotę już opuścić to miejsce. Ona strasznie nie, chyba nie lubi Stacha. Po tym jak narobił bałaganu w pierwszym tygodniu. No i wczoraj zrobił to samo Stachu, słuchajcie. Użył jej zlewu. Święty zlew w kuchni. No i Stachu zostawił jakiś bałagan w zlewie. Ja nawet tego nie zwróciłem uwagi, nie zauważyłem. Widziałem wcześniej, że coś tam działał w tym zlewie, ale myślałem, że posprzątał po sobie. No i Stachu pojechał do domu i zostawił cały burdel. Więc mieliśmy awanturę i to totalną. Po wczorajszej awanturze Stachu, gdzie potłukł lustro, to dzisiaj jeszcze na dzień dobry mieliśmy, kurde, akcję. Zaczęła znowu mieć do nas pretensje. Znaczy do mnie. Mówiła ogólnie, wiecie, nie w moim kierunku, tylko w kierunku chłopaków. To w ogóle ja stałem pośrodku tego wszystkiego, nie wiedziałem, jak się mam zachować. Więc e, poprosiła ostatecznie, że ona nie chce widzieć Stacha. E, za pół godziny jej przeszło. Nie chce mi się tego już komentować, powiem wam szczerze. Łazienkę mam do zrobienia, robię lampki. Wywierciłem dziurę, muszę to podłączyć. Happy jestem. Dobra, chwila, chwila prawdy. Zobaczymy, czy, czy będzie można to podłączyć tak, jak sobie Rafał to wymyślił. Najpierw trzeba obudowę zdjąć. I zaraz wam pokażę, gdzie to będzie wisiało. Okidoki. Somewhere here. Działa.
Cześć, tu Jurek! Razem z mBankiem zapraszam Cię do Akademii Sztuk Przepięknych na festiwalu Poland. Otwórz serce na niesamowitych ludzi, otwórz głowę na ciekawe tematy i otwórz się na inspirujące spotkania. W tym roku gościem specjalnym mBanku będzie kobieta, dla której niemożliwe nie istnieje.
Czyli ja, Martyna Wojciechowska. Zapraszam już.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na dobrej drodze, żeby naprawdę dużo dzisiaj tej łazience osiągnąć. Prysznic mamy założony, światełka popodłączane, dziury wszędzie porobione tam, gdzie mają być. Zostało to wszystko przemalowane tą właściwą farbą już. Po raz pierwszy.
Grzejnik wisi, muszę kupić zawory. Yy, I co? I tyle. I unikamy kontaktu wzrokowego z tą panią, bo ona jest po prostu, yy, bardzo brzydko powiem, pierdolnięta. To nie jest okej, jak ktoś się tak zachowuje. To jak ona się zachowała dzisiaj ponownie. Szkoda tego komentować. Słuchajcie, jadę do sklepu, kupię skirting, kupię zawory i tu wracam. Taki wynalazek, słuchajcie. Podłączyłem grzejnik, teraz odpowietrzam system dookoła. Yy, kładziemy podłogę, to jest podłączone, jak widzicie. Yy, no mam nadzieję, że zdążymy z podłogą, jest pół do trzeciej i wstawimy chociaż proforma wszystkie unity. Światełka wjechały, ekstraktor wjechał. Będzie ładnie. Będzie pani zadowolona? Czy myślicie, że kurwa nie? <laughs> Właśnie przyszło lustro z Amazona. Wstępnie przejechaliśmy podłogę, bo gdzieś tam delikatnie ona falowała. Więc sobie to zblendowaliśmy woodfillerem. Bierzemy się za podłogę, słuchajcie. Co tu się dzieje dzisiaj? Słuchajcie, kładziemy podłogę. Z tą podłogą to zawsze są takie jaja, bo trzeba delikatnie z nią jak z tapetą. Żeby się nie podarła, nie zadarła. Dzieje się. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak to będzie. Jest okej. Mamy szafki. Są za mną, nie wiem, czy już pokazywałem, czy nie. Czy ty tą wodę wlewałeś coś do tej butelki, czy to jest moja woda, oryginalna?
Ja nic tam nie wlewałem. Przestawiałem ją ze cztery razy.
Kurde, czuję, jakby jakaś chemia była w środku, jakieś tabletki. Mam nadzieję, że niczym mi tu nikt nie dorzucił. Uuu. Uratujcie mnie, uratujcie mnie, uratujcie mnie. Jeszcze jeden dzień tu wytrzymam. Jeszcze przed chwilą mnie wołali na dół, bo gdzieś plamy zobaczyli na suficie chyba jakąś starą. Ja tu nie mam żadnej wody w podłodze. Jeden, wszyscy, całą wodę mamy tutaj. Albo tutaj. Dlatego wszystko przepiałem, żeby nic nie zostało starego w podłodze, bo miałbym tu katastrofę życia, słuchajcie. Musiałbym za chwilę sufit w kuchni otwierać. Jest okej. Lecę, bo sąsiad chce, żebym mu kibelek naprawił. Muszę zabrać narzędzia. Powiedzieć Adrianowi, żeby telefon zabrał. Albo mu go zabiorę, żeby już tu nie wchodził. I słuchajcie, zobaczymy się jutro. I po reklamie. Powiem wam, że ta robota to wykańcza już chyba wszystkich po kolei, nie? Na koniec znowu jakaś awantura, bo sobie plamę wymyślili na suficie, która tam najprawdopodobniej była. Ale oczywiście szukają dziury do dupy.
Adrian już się wkurwił, tak samo. Powiedział, że już ma dość tego pierdolenia. Jak on to powiedział. Ja już się nie dziwię, bo to się odbija po prostu na każdym, nie? Na każdym się odbija. Rano awantura, wieczorem poprawka. Człowiek zapierdala cały dzień. Nie chce mi się nawet uważać na słowa, powiem wam szczerze, bo jestem... Wykań-, wykańczają mnie takie akcje, nie? Tacy klienci, te wszystkie sytuacje, to, że rano zrobiła awanturę, powiedziała, że nie chce, żeby Stachu w ogóle był na sajcie, bo Stachu po polsku zaczął się tam coś tłumaczyć. Ona nie rozumiała, więc zaczęła tworzyć jeszcze większą taką otoczkę tego, wiecie, tej całej agresji. Wiecie, też jak Stachu mógł. Sorry?
Do rendering, do you?
We do, we do everything, yes.
Is it really expensive?
Uh, it depends what type of render you will do and what exactly need to be done, yes? What sort of preparation need to be done, because that's quite important. Sorry, sorry.
Support with your
Także wiecie, jak to jest. Stachu jeszcze podno-, podniesie głos, bo po polsku on też ciszej nie umie czasami mówić, więc ona jeszcze bardziej się denerwowała, bo ktoś już głos podnosił. Nie wiem, powiem wam, ciężko rozwiązać takie sytuacje. Nie jestem zły ani na Stacha, ani na Adriana. Jestem zły na, na babę, tak naprawdę. Trochę na siebie bardziej. Ale dalej się uś-, <laughs> uśmiecham. <laughs> Przez łzy. Jutro mamy to skończyć, to skończymy, to nie ma już tam problemu, nie? Muszę oddzwonić, bo Adrian, Adrian do mnie dzwoni, poczekajcie. Halo? Także miłego dnia wam wszystkim życzę. <laughs> Nie pozdrawiam patoli. <laughs> To nie jest okej, to nie jest okej. Słuchajcie, to nie jest okej. Jesteśmy psychologami. <laughs> Rozszyfrowaliśmy ją. <laughs> Jest niezdrowa. A nie można jej uleczyć, więc trzeba po prostu przytakiwać. Tak, mhm, okej. Jesteśmy bezradni, nie mamy innej możliwości, słuchajcie. Życzę wam miłego wieczoru, dnia i poranka. Pa! Brawo! <laughs>